W poprzednim filmie wspomniałem, że Printovski to kompletne rozwiązanie dla fotografów. I to właśnie miałem na myśli. Bo jest to narzędzie, które zajmuje się sprzedażą Twoich fotografii jako domowych galerii sztuki od A do Z. Aplikacja, której poświęcone jest to szkolenie, to jeden z elementów większej układanki. Bo Printovski to w zasadzie, tak najogólniej rzecz ujmując, trzy główne elementy. To doskonałej jakości piękne i trwałe wallarty, które stworzymy z Twoich zdjęć. To również aplikacja, która w kapitalny sposób zaprezentuje Twoje prace. Bo większość ludzi nie potrafi sobie wyobrazić, jak coś mogłoby wyglądać, dopóki tego nie zobaczą w rzeczywistości. A aplikacja pozwoli zajrzeć im w przyszłość i wyobrazić sobie, jak ich zdjęcia będą wyglądały na konkretnej ścianie w ich domu. Do tego aplikacja pomoże Ci również przejść przez kolejne etapy sprzedaży w czasie spotkania z klientem. Wreszcie po trzecie, system Printowskiego to również marka Wall and Pix, specjalnie zaprojektowana dla klientów fotografów. Pomaga ona budować zaangażowanie Twoich klientów. Buduje w ich oczach wartość fotoobrazów, które Ty im oferujesz. Zdejmuje z Ciebie ciężar promowania wallartów i znacznie, i znacznie zwiększa szanse dobrej sprzedaży. Tak więc w tym momencie myślę, że masz już takie całościowe spojrzenie na system Printowskiego. Natomiast w kolejnym filmie poświęcę jeszcze parę słów procesowi sprzedaży, a ten, żeby był skuteczny, też musi być robiony w kilku etapach. Ale o tym więcej w kolejnym filmiku.